Może zaczynać.
Witam z tej strony Bruk i...
Tak, je- jest dzisiaj, jestem dzisiaj z Brukiem, tak, to ja, Rogi.
Yy, tak. I dzisiaj będziemy nakręcać yy, reklamę serwera Minepolska. To chodź.
Patrz, jaka ładny ryjek ze mną.
Idziemy. Chodź, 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 Rogi.
Dobra, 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 już, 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 gdzie ty jesteś? O.
Chodź.
Dobrze, a gdzie idziemy?
Yy, nie wiem, tak zwiedzać, pokazywać ludziom, co jest, co jest gdzie.
Dobrze, to chodź na survival.
Yy, no właśnie, pokażemy ludziom, co jest gdzie i pójdziemy na survival. Chodź.
O, Retin idzie za nami, bardzo dobrze.
No, bo on będzie występował w naszym filmiku. Jak, jakiś jeszcze, jakiś koleś z nami jeszcze łazi.
Tak. Tak? E, jakiś menel.
<laughs> Łodziu. Dobra, jesteśmy. To idziemy.
Tak.
Poczekaj, muszę włączyć sobie flya, żeby latać. Dobra.
Dobrze. Od dzisiaj piszemy w komentarzach Bruk Manodusa, dlatego lata, lata.
Nie, nieprawda. Ja umiem, ja nawet nie umiem chyba ściągnąć.
No.
No, a poczekaj, bo mam lagi. Dobra.
Okej. Będę biegał z drewnem. Będę starym dziadkiem z drewnem.
Tu jest taki las. No nic, nic ciekawego.
Tak. Który pewnie za chwilę, którego zapewne wszystkie, wszyscy gracze za chwilę usuną i nie będzie tu nic.
Bo, no właśnie, bo nikt nie sadzi tutaj sezonek.
No a patrz, patrz, w takim razie odwróć się, patrz. Ja, nikt nie sadzi sadzonek. Jesteś mandzio, jest, jesteś mandzio od mandzia.
Dobrze, ty, y, po, poza to, poza tobą.
Tak właśnie.
No właśnie. No dobrze, no to...
A poczekaj, poczekaj, albo nie.
Co tu je, co, co tu jeszcze pokazać na tym survivalu?
To, a to, to, to chodźmy.
A co, gdzie? Co, tam coś jest?
Tak, tam coś jest.
O. Nie wiem, nie wiedziałem, bo nigdy nie, nie szedłem w tym kierunku.
Zrób tutaj ujęcie. Pokażmy, jak to ładnie wygląda.
Co ładnie wygląda? O, ta dziura.
Tak.
O. A, spadam do niej!
O,
A, spadam do niej.
Szajze.
A nic mi się nie stało, ha, ha, ha.
Spierniczaj.
Gdzie ty jesteś?
Zabiłem przed chwilą Baśkę.
Gdzie ty jesteś?
No, no to, to, to w takim fajnym miejscu, gdzie, gdzie ciebie nie ma.
Powiedz, do, powiedz dokładną lokalizację.
To, a ty... A ja cię widzę, a ty mnie nie widzisz, na serio?
No, nie widzę, ja mam lagi. Ja, ja nie widzę pół świata.
Jesteś menel.
Chyba ty.
Nie, ciebie wywaliło z serwera aktualnie podobno.
Ja pół... Co? Ja jestem na serwerze.
A Baśka.
O, jestem za tobą. O, widzę już ciebie. B, lecę do ciebie.
Patrz, co ja mam, ha, ha, ha.
Dobra, idziemy z tego survivalu, bo tu nic, wie... bo tu nic nie ma.
Dobra, to poczekaj.
Dziurę, chcia... Dziurę chciałeś nam pokazać.
Ja chciałem wam pokazać wszystkim widzowie, jak, jak je, ja poszłem na plat B H B.
To ty... Gdzie poszedłeś na spawna? Po co?
Bo taką fajną rzecz do trollowania.
Dobrze, a ja, ja idę dalej pokazywać inne teleporty.
Dobra, a chodź jeszcze raz na survival, bardzo proszę.
Tak.
Dobrze, proszę pana.
Dobrze. Ja ci tak nakazuję. O, Midesandra jest. Tak.
No, jest.
Teraz wszyscy będą mieli hejty na nią, bo jest wredna.
<laughs>
Dobra, jesteś na survivalu?
Jestem. A ja ciebie nie widzę.
Dobrze i trudno. A ja już idę, już idę, bo chodź. Chodź, ja już jestem prawie.
Ja jestem już na survivalu.
No cześć, cześć, jestem tutaj, chodź. Chcę ci pokazać fajną rzecz.
O! Nade mną jest Retin. Aj.
Chodź, chodź tu.
Gdzie ty? O tam.
Tutaj bardzo blisko ciebie.
Je, je, jadę, jadę do ciebie.
Teraz cię biję, teraz cię biję.
Wiem, widzę. Nie, wcale nie bijesz, bo jestem dalej od ciebie.
No dobra, stań sobie, stań sobie na ziemi.
Ła. Stołem. Nie, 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 nie.
Aż.
A poza tym to się i tak nie da kłaść. Ha, ha, ha.
Da się.
Nie.
No nie, Retin jest za wysoko. Hejt. Ja właśnie tego Dominika... Aha.
Eee. Dobra.
Soko. To jest...
Spko, spko.
Go.
No dobra, te, teraz, poka teraz pokażmy ludziom inne teleporty.
To się nazywa A lawa się leje.
Ja idę na spawna pokazywać ludziom.
Dobra. Spawny.
Ała.
Ha, ha, ha.
Dobra, jestem.
Bo nie nie ma, wiesz.
A gdzie ty, gdzie ty jesteś? Ciebie nie ma. Trudno.
Ciebie nie ma, wiemy, ciebie nie ma. O, chodź, możemy iść pokazać ten spawner świń.
A, no dobrze. To jest...
No dobra, chodź.
Tam się... Idzie się tam, można też warp jedzonko napisać. I się tam idzie.
Trudno. A to fajnie wygląda, jak tak się idzie.
No.
Zrób teraz przybliżenie na tą świnkę.
Taka świnka, taka... Taka świnka.
A teraz zwal się do nicości.
Taka piękna. Nie! Bo, bo mam bardzo fajne rzeczy. No, no właściwie nie wiem.
Szkoda. A szkoda.
O, tego, o tego tu nie było. Co to?
To ja też nie wiem.
Wejdź z marchewka na górę i ściągaj świnię. Aha, rozumiem, o co chodzi.
To szybciej wtedy zlatują świnki.
Ale ja nie mam... Ja nie mam...
Ja bewsztyczek. Ej, chodźcie świnki, zjedzcie bewsztyczek.
Ej, weź daj co... Daj, daj coś... Daj coś do jedzenia.
Nie damy.
No ej! No dobra, to, to niech sobie...
Wiem. Ja też nie mam zresztą.
No masz bewsztyczek. O, i zjadłeś.
Masz jednego bewsztyczka.
Dziękuję.
Masz, chodź, chodź, chodź za mną.
No, dawaj, no dawaj. No nie, nie, tam nie było.
Chodź. Nie, nie, nie.
Nie, nie, ja...
Ja ci, ja ci dam, na serio dam.
No, dawaj.
Chodź. Gdzie, a, lagi.
No, da... No dawaj.
Cię nie widzę.
Tu jestem.
Biegnij.
No, Boże. O, tu zginęła jeszcze świnka. Dobra, to teraz to idziemy dalej.
A wiesz co, ja mam dla ciebie o wiele lepsze jedzenie niż te bewsztyczki. Masz, zjedz sobie to.
Trudno, jak się... Nie, nie, tego nie będę. Ja to właśnie wyrzuciłem tutaj. Chciałem to zjeść, tak mnie kusiło, żeby to zjeść, ale jednak nie.
O, świnka się zabiła.
No dobra, chodź. Idziesz.
Nie, nie wiesz, nie idę. Nie chce mi się.
No, co, no to nie idź. Dobra, e, e, teraz pokażmy inne tutaj teleporty. Nie, no do wszystkich nie będziemy raczej wchodzić.
Dobrze. Nie.
Bo to...
A poza tym ja i tak nie, nie do wszystkich mogę.
Jak ty do wszystkich możesz?
No ja nie mogę do Netheru. Przecież to jest taki dziwny se- A ja nie mogę właśnie.
Lol, ja mogę.
Tam już pokazywaliśmy wam, co tu jest. Tutaj jest Nether, to ja tam nie mogę wchodzić.
Tak, a ja tam mogę wejść.
No to nie wchodź. Tutaj jest...
Wywalę tam jedną kość.
Tu, tu, tu jest portal gildie, wiadomo co tam jest.
O, wywaliło ją do netheru.
No wiadomo. Ciekawe...
Ale nie wywalę czaszki.
O, patrz. To jest y, Survival Games. Y, no to idź.
O, ja chcę iść. O szaj, o szajse.
Po co tam?
Jestem jakimś...
To jest jakiś portal cztery fan, co to jest?
For fun, nie umiesz czytać.
Ale nie, no, ktoś do mnie pisze, ale ja nie wiem, będę, bo ja teraz... E, I tak...
Tak, napisz, że nagrywasz z drogim. <laughs>
Tutaj jest działkownia, jak oni to dziwnie nazwali. Komendą P-auto macie działki. O, Master Chicken.
I napiszcie, napiszcie w komentarzach, Sandra jest wredna.
Nie piszcie tego w komentarzach.
Trudno. Taki menel, taki menel teraz stoi.
Działkownia, wstęp V I P plus.
Zrobię z nią ujęcie, chociaż że nie nagrywam niestety.
No widzisz.
Bo nie włączyłem sobie frapsa. Tak.
To portal do kresu tu być.
Patrzcie, jaki menel. No dobrze, szkoda, że nie mogę kłaść, bo mnie zalał teraz lawą.
Tu jest... O ty patrz, tu jest dru... Ej, tu jest drugi portal do Netheru i tam pisze, że to jest dla V I P-ów.
A to szkoda, że zrobiłaś.
A, a, to, to, a to dziwne, a tu jest survival. Wstęp mini V I P plus. No dobra, to co by tu resztę pokazać? Tam u góry widziałem... O!
No chodź, możesz pokazać, jak się pięknie topię.
Aha, no dobrze, pokażę jak on, jak rogi się pięknie topie. Topi. Co topi, ja powiedziałem.
O, ja właśnie wczoraj zabiłem tego Dominika. Właśnie tak samo jak chciałem zabić tego, e, tego Bruka. Zalałem go lawą i się swajczył.
A... Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A tutaj nic nie ma poza administracją serwera.
Wiem. Ta, tu pisze aktualnie nic, a tam jest administracja serwera. Pokażemy wam głowy ludzi.
Nie, błagam, nie.
Pokażemy.
Pokaż, pokażmy e, głowę Steve'a.
Dobrze, poka- pokazujemy głowę Steve'ów.
Tak.
To jest szeryf Róża, to jest szeryf Górals.
Powiedzmy sobie wszyscy, powiedzmy sobie wszyscy, wszyscy ci, e, ci którzy mają Steve'a, to menele.
No właśnie.
Tylko obserwator nie ma.
No, obserwa...
Właśnie zrób przekierowanie na tego. Na...
No, obse- obserwator ma fajnego skina, widzicie tylko jego głowę.
Tak, a zrób przekierowanie na tym, żeby... O, szajs. Na jego, na jego konto YouTube'owe.
Proszę, macie. Nie.
Ale, ale nie oglądajcie żadnego, żadnych jego filmików.
A co, a nie fajne są? Bo ja nie oglądałem.
Straszliwie nudne.
Ja oglądałem tam...
Jeszcze bardziej nudne niż ten, który teraz nagrywamy.
Ej! Co ja jestem nudny, no dobra. To co wam tu pokażę? Tu jest regulamin i takie głupoty.
Tam regulamin pisze.
Chodź na survival, jak tak się nudzisz.
Dobrze, no to a gdzie jest? No po co survival iść?
Po to, żebym cię zalał lawą, a po co?
To może już kończymy nagrywanie.
A bo dobrze, niech ci będzie.
No dobrze.
Au.
E, komentujcie.
Lajkujcie, łapkujcie i wszystko co najlepsze.
I plusików nie żałujcie!
Do widzenia. Cześć. Chodź się tu ustaw ładnie, żebym ci pokazał moją piękną...
Plusików nie żałujcie! Nie żałujcie! Nie żałujcie. Dobrze, pokażemy się.
Dobra, chodź. Ej, no nie wchodź tak.
Ta, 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 ta.
Zo- po, patrz. Zobacz, jaki ja jestem piękny buraczek i jakie mam zakrwawione ręce.
No właśnie.
Zabijane świnek.
No, no to goodbye.
Dzięki temu mam bewsztyk.